Cześć, to ja Kai Games i gramy w drzwi. Ale jeszcze zaczekamy, bo mamy gościa, którego udało mi się zakupić za dobrą cenę z Wisha. I to jest bagietka.
Witam.
Tak. Gramy w drzwi. Grałem w tą grę, ale jak nagrywałem w tą grę, to mi po prostu audio wywaliło. Więc no super. I nie, grałeś, grałeś w tą grę, ja też grałem.
Tak, tak, grałem.
Boję się w to grać, ale chodź, gramy. Wybierz jakieś miejsce.
A, cześć. Let's go.
No. <coughs> Ja nie chcę w to grać. Okej, nagrywa się film?
Czego?
Nie wiem. Nie wiem. Okej, teraz mi lekko film zetnie. Okej, bo mi był...
Spoko.
Okej, wszystko... Chcę tylko zobaczyć, czy się nagrywa, bo nie chcę tak, żeby było, że, że, że nie będzie mi się nagrywać. Ja nic nie kupuję, ja nic nie kupuję. Nie wiem jak ty, ale ja nic nie kupuję.
Ja kupuję zawsze latarkę, jak mnie stać.
Ona jest bezużyteczna.
Bo ona jest bardzo... Bo ona bardzo się opłaca na Dark Roomsy, żeby uniknąć stretcha.
Okej. No ale lepsza jest dla ten, ten zapalniczka jest o wiele lepsza. Okej, to weź te klucze. Co ty robisz? O, a lutujesz, no tak.
No to jest. Bo ci...
Tylko jak będzie raz, to weź, yy, chodźmy z taką samą prędkością, żeby czasem na nas wyraźnie obu nie wyskoczył.
O, trollface.
No tak. Ja tak szczerze cykam się grać w tą grę, nie wiem czemu. Najbardziej się boję ambusza w tej grze. Jak tu będzie ambush, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja nie. Ja po prostu nie będę działać.
Ej, zaczekaj na mnie, tak się nie robi.
Sorry, sorry, bo po prostu nie wiedziałam, z jaką prędkością idziesz, bo nie wiem, czy ty masz lagi, czy co.
No. Nie, ja, ja nie mam lagów.
Ja nie chcę umrzeć od tego. O Jezus. Okej, myślałem, że to jest ciemny pokój, ale nie jest.
Dobra. Nie.
W ogóle w tej grze nie można skakać. Teraz dopiero się skapłem. Daj mi podźwig- dźwignię. Daj mi ciąg- pociągnąć dźwignię.
Spoko.
Gdzie jest dźwignia?
Tylko ona się respi w randomowych miejscach.
O, daj mi pociągnąć. Dobrze.
Gdzie ma? Chodź.
Chodź na górę. Tylko oby rasza nie było na początku, bo ja się go cykam, serio. I ambusza tym bardziej. Ambush ambushuje. Okej, daj mi zlutować też jakieś rzeczy w tym, w tym.
O, lighter!
Daj mi zaraz go wziąć, bo tutaj masz go i no będzie super. Okej, hajs. Czyli, okej. Daj mi też zlutować trochę. Okej. O, szafka.
Spoko.
Okay. Ten system szafek. O, tu są pieniążki, tu są pieniążki. Ile ja ominąłem bogactw. <clears throat> A szkoda.
E, mam lightera, chcesz?
Pieniążki biedne. Okej, muszę je wziąć. W ogóle to mogę najechać e, kamerą na, na pieniążki i go spalić.
Co to? Bateria! O kurde, potęga. Bateria.
E, musimy klucza znaleźć, tyle wiem. Nie wiem, się klucze spełnią, ale na pewno ja chcę znaleźć...
Wiem. One się spełnią czasami w randomowych miejscach.
Dobrze, dzięki, dzięki za pieniądze.
Spoko.
Mam w ogóle sto sześćdziesiąt dziewięć kasy. O!
Ci, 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 ci.
Czemu cicho? Daj pieniądze! Tam są pieniądze, zostawiłeś pieniądze! Nie wolno tak! Nie otwieraj drzwi. No ukradłeś mi pieniądze! Oddaj.
Nie.
Tak?
Ej, pierwsza zasada Doorsów patrzcie zawsze w dół. Aha. Idź za mną, idź za mną. Bo znaleźć szybko wejść. Czekać. Rasz. Chowaj się.
Okej, idzie.
Idzie.
Tylko musiałam sprawdzić, czy idzie. Okej.
I chodź szybko. Bo przykacz będzie.
Wiem, ja, ja, ja nie wiem czemu, ale żeby ja nie mogę wyjść. Jedynie to muszę spamić klawiaturą, żeby wyjść. Nie wiem, czy... czy... O! Siema, byku.
Będziemy... Chodź, montujemy.
Ej, jak w ogóle można się w wentach chować, jak jest rush albo ambush.
No.
Ja chętnie z tego skorzystam.
Spoko, bo ty lubisz chyba Amongusa.
Ja, ja się właśnie go boję.
Czego Amongusa nie lubisz?
Jakiego ambusa? E, ambusza się boję.
A, Ambusza.
Bo ambuszuję. O, książka wywaliła. Jezu, jaka książka. Szafa się wywaliła. O, tutaj daj mi zlutować. Daj mi trochę. No, drogi pamiętniczku.
Olokpik.
Daj mi lockpick. O! O, baterie są, baterie są, weź sobie.
Bateria. Dobra, dobra.
E, daj mi tutaj popatrzeć.
Tu nic już sensownego nie ma.
O, me medyk, medyk. Okej, mam, mam te pilsy.
E, witaminy, witaminy.
Jak się w ogóle je je?
Nice.
Nie chcę na razie jeść, ale jak się je je?
Eee, używasz lewym, jak byś robił tego potwora, to używaj le-
Ale chyba to się przyda w setnym levelu, moim zdaniem. Jak będzie trzeba do windy biec.
Ta, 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 ta. To, to się bardzo przyda.
Ja szczerze nigdy, nigdy tej gry nie przeszłem, więc no będzie okazja tą grę przejść. O, mamy okazję znaleźć sobie pieniążki. Okej, pieniążki. Bogactwo. Ja idę na prawo, to na lewo idź. Co?
E, mam już.
Drogi pamiętniczku, ale daj, daj hajs zarobić, daj hajs sobie.
E, drugi Ka Kai Games mam już tu.
Ej, no nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie otwieraj drzwi, chodź, zlutujmy to pierwsze.
To dobra.
Daj to zlutować. Chyba pieniądzom nie powiesz nie. To jest mój pokój.
Ze mną na spokojnie możesz risznąć yy, yy, pięćdziesiąt drzwi.
Aha. Oby ambusza nie było, bo ja mam normalnie zawał, jak on się pojawi.
Na spokojnie możesz...
Okej. Okay. E, wszystkie drzwi opędzlowaliśmy, czy nie?
Yy, mam, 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 mam.
Okej, <laughs> okay, ja mam pilsy w razie W. Miałem szczęście.
Kurde. Rush.
Ja pierdzielę. No i szybciej raz. Ty głupi jak nie w bocie.
Chodź.
Okej, myślę... Ale serio, to było straszne. On tak przyjechał w jedną stronę i tak nas w ciula zrobił. Jakby on nie... On, on...
Gdyby to był ambush, to by było jeszcze gorzej, bo byś se wyszedł, nie zdążyłbyś się schować, bo on tak wraca. Lubi tak zakręcać.
Ja wiem, ja wiem, ambush to jest straszne gówno.
Troll.
Ja go nie chcę, serio. Błagam cię. Niech on coś się nie pojawi. Fajny, fajny deszcz.
O, bateria.
O! A, fajnie, Timo... O!
Bateria.
Timothy! Dostałem Timothy'ego jakiegoś. Pajączka dostałem.
E, to taka, mru, e, taka mrówka.
A, to fajne. Przywitałem się z nim, powiedziałem... Zaśpiewałem mu zielone. No i nudno było.
Spoko.
Myślałem, że róż idzie, bo tak usłyszałem taki lekki jego głos, tak brrr, tak już coś usłyszałem na chwilę w moich uszach.
Że ja będę pierwszy wchodził.
Tak, żebyś mi, żeby, żeby raz szybciej mnie dopadł.
Ja znam, ja znam Doorsy na pamięć i wszystko ma, wszystko mnie nie zaskoczyć.
Nie wiem, czy ja by... Daj pieniądze.
O! The Painted is Tiled Alley.
O.
Weź się kliknij.
Widzę.
Titled Alley. No, brudny.
Jak umrę, to koniec filmu.
Rush. Tak. Nie wychodź.
Ja muszę na chwilę stać, bo to jest dobra technika.
Właśnie.
Polecam, jak, jak idzie rush, to polecam od razu nie iść do szafy, tylko zaczekać na spokojnie, kiedy go usłyszysz, tak wiesz, głośniej lekko. Bo jak pociechaj, to może wywalić i wtedy będzie dupa.
Tak.
To jest? Nie, nie.
Lud.
Okej, myślałem, że to jest korytarz, bo...
To nie, to, to, to nie jest run of your life.
Wiem, wiem, bo nie ma tego. Okej, daj mi to zlutować.
Nie ma oczu.
O, pilsy!
Oplater.
Bandaż! Czekaj, bandaż mi się przyda. Lekko H P straciłem, bo Timothy mnie ugryzł w dupę.
No.
Okej, ty sobie lutuj trochę, ja też to zlutuję.
Okej, tu nic nie było. Fajna szafka, mega fajna. O, fajnie, pieniążki dostałem.
Pusto.
O, jeszcze... Daj mi to oplędzlować. O, pieniążki! Uga, buga, pieniążki daj!
Yy, będziemy biegnąć, bo słyszę oczy.
Właśnie widzę, o, ja, a ja jej widzę. Ty słyszysz, a ja jej widzę. Myślałem, że będzie róż, ale nie. Nie, tylko...
To czasami jest fejkowy alarm. Jej, biegniemy.
O, tu będziemy biegli. Fajnie.
Yy, czekaj.
Ja wiem, jak to się gra.
Czekaj nam.
Czekam, no czekam. Daj trochę tego, daj, nie daj mi zlutować.
No.
Okej, nie ma nic. Pusto.
No i chuj. Chuj, biegniemy już.
O, siema, byku. Siema. O kurde!
Biegnij!
Brawo! Kurde, prosto! Łapta! Zrobiłem to! Dobrze! Moje serce.
Też łatwo jest.
Umarłeś czy nie?
Nie, ja żyję. Tylko byliśmy na oddzielnych sesjach.
Ej, daj, daj do niego. Okej, bo był glitch, że można było do niego iść.
Pierdolę.
Wiesz, że mi teraz serce bije. Zawsze się bałem tego lewe. Okej, ej, bo przypomniało mi się. Ej, stój na chwilę, daj mi coś powiedzieć. Stań w miejscu.
No.
Ej, wiesz o tym, że teraz może być ambush? Teraz większe szanse, że po tym, po tym biegnięciu teraz może być ambush. A ja ambusha jeszcze nigdy nie spotkałem. Nie chcę go jeszcze i nie chcę go spotkać.
Bo on jest dosyć wnerwiający, bo on taki troll face trochę.
Nie, po prostu ja go się boję.
Spoko. Obrazki, jej! Moja ulubiona rzecz w tej grze.
Yy.
Pyk. Pyk.
Bum. Czekaj, okej, myślałem, że coś źle zrobiłeś. Okej, fajnie.
O.
Okej, masz latarkę. No nie lutuję, nie lutuję.
Słyszysz, Kaj?
Siema. Au, ugryzł mnie! A ja się tylko popatrzyłem.
Ale co się ugryzł?
Daj, daj jakiś bandaż. Okej, lockpick. Nie chcę lockpicka. Nie bierz mi bandażu, jak będzie. Ja bandaż muszę.
Dobra. Ja nie...
Nie wiem, czy... Okej, stój w miejscu, gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię. Okej, chodź. Bo nie chcę, żeby, wiesz, był... Włączył się raz, jak ja, jak ja sobie lutuję miejsce.
Rasz, chowaj się obok.
Okej, dobrze, że to on.
Nie wiedziałam, nie chcę, nie chcę tego mówić, ale o, rush, wolę, ja wolę tak sto razy rusha, żeby mieć nawet więcej razy niż ambusha, bo ambush po prostu...
No.
Ambush to jest ambush, po prostu, wie, po prostu wiesz co.
Trollface.
<clears throat> Gówno. Chociaż nie jest gówno, ale się go boję. Bo wiem, że on się w ciula może zrobić. Łatwo robić. O pieniądze, dzięki za pieniądze. Mam już trzysta kasy. <coughs> Dzięki za pieniądze.
Weź tutaj zostaw trochę.
Drogi pamiętnik. No nie chcę. O, tu. Ej, to stój, stój, tu są baterie, jak masz e, latarkę.
Nice.
Okej, bo ja chciałem z nim...
Kaj gotowy? Zaraz będziemy robić Demogorgona. Przygotuj się.
O nie.
Ja już go słyszę.
Ja też.
Gotowy?
Powiem tyle. Ja nie wiem cholernie jak to się robi. Powiem tyle. Jak ja umrę, to umrę.
I trudno.
I będziemy od nowa film nowy nagrywać.
Yy, poszedł na lewo, patrzcie za książkami.
Oby nam w drogę nie wlazł, bo jak nam w drogę wejdzie, to jest po nas.
Idzie, czekaj. Będę ci mówił, gdzie on jest.
Jestem, jestem taki trochę w tą nóg. O, widzę książkę! Książka!
Yy, masz?
Mam książkę!
To otwieraj, otwieraj.
Kwadrat!
Otwieraj, bo on już idzie, już idzie.
Okej, stań, ja idę za kwiatek, idę za kwiatek. Gdzie on jest? Gdzie jest ten de Demogorgon?
Yy, Demogorgon jest na prawo bardziej.
Ko koło mnie, koło mnie, tyle powiem. On jest koło mnie i zaraz może mi jumpscare'a wywalić. O nie, nie jest koło mnie, tam jest. Idzie do ciebie, idzie do ciebie, nie idź tam, uważaj.
Oko.
Ej, w ogóle jak on przyspiesza, to stój w miejscu. Jak on przyspiesza, to na ciebie sfokusowany, nie możesz się ruszać. Taki fun fact, wiem tyle od jednej osoby.
Idzie do mnie.
No jakby nie, nie do mnie też. <laughs> Jakby wcale się nie chowasz w kwiatku obok.
Raz poszedł tam.
Wiesz, wiesz o tym, że jak będziesz y, nazywać y, tego, tego, tą figurę Demogorgonem, to ona cię zabije cały czas? On, ona tu idzie, powiem tyle. Idę, idę za kwiatek. Idzie tutaj, idzie tutaj. No lepiej nie idź, to znam drogę, gdzie ja.
Łatwo go zbejtować. Rozglądaj się za książkami.
Jak grasz pierwszy raz w tą grę, to na pewno. W ogóle książki to się wystawają i są zielone. Zielone, zielone. Okej, są te książki są zielone i wiem, że wystają też. I robią dźwięk taki, taki szum taki lekki.
W ogóle ten, ten Demogorgon łazi na dole.
Gdzie on jest?
Na, cały czas. I, i nie wiem, czy iść na górę i szukać tam książek, czy nie.
Idzie, idzie, idzie. Wracaj się.
Właśnie go słyszę, więc ja idę do kwiotek i jak, jak...
On poszedł na górę, masz szczęście.
A.
Szukaj książek.
Na pe...
Jeszcze żyjesz.
No to jest cud.
Ko, tr, tylko ten... Yy, mam kolejną. Czy otworzyć teraz? Dobra, otworzę.
Masz ten kod? Masz tą kartkę, czy nie w ogóle?
Yy, kartkę mam już.
W tym miejscu, oddal się, oddal się. Oddal się w miejscu, nie staj, nie stój blisko. <clears throat> Musi się oddalić lekko.
Ale nie, on słyszy, on słyszy twoje kroki, także... Shitman. Mam kartkę.
Mam tak, mam kurtkę. Jest.
Czekaj, czekaj, nie, nie.
Tak. W tym miejscu na razie, bo on tutaj łazi obok, więc jak cię usłyszy, nie kucaj cały czas, bo może cię usłyszeć. I wiesz, że on... Okej, okay, on tu jest. Okej, on miał iść na górę, ale sobie zdał sprawę, że przecież tam, tam na górze jest... Stój w miejscu, stój w miejscu, stój w miejscu, stój w miejscu, dobrze.
O,
Ja chyba, ja chyba, ej, to chyba na mnie szedł, bo ja wesz, do, weszłem to był... Stój w miejscu, stój w miejscu, stój w miejscu! Stój w miejscu, jak on, jak on zacznie sprintować, niech się on nas oddali.
I'm about to end this man's whole career. Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Po nas.
dziękuję.
Ale to nie było teraz, on na nas teraz nie był sfokusowany, tylko on po prostu przyszedł tędy. A wiesz, że jak wejdzie w nas, to jest po nas.
Ale wiesz, że ja na początku przyszedłem, on mnie tak nie zabił.
Ej, a ty masz darmowego revive'a, czy nie?
Nie.
Kurde, to musimy chyba nowy film nagrać, bo też nie chcę wydawać mojego revive'a, bo chcę zostawić, jak wyjdzie nowy chapter, nowy chapter.
Też.
Więc no, zaczekamy sobie, yy, może na, chodź od nowa nagramy, zagramy od nowa.
No. Dobra. A ty nadal nagrywasz?
Tutaj nagramy. No nagramy dalej, mam tylko sześć, szesnaście minut nagrywania. <coughs> Na szczęście z ambuszem się nie spotkaliśmy, to jest najlepsze.
Aha.
Więc cieszę się, że ambusza nie było nigdzie.
Tak, to jest najlepsze.
<clears throat> Okej. Ja nic nie biorę.
Ja se lightera wezmę. Keep me.
Właśnie.
Full lighter, jak to jest możliwe, że fulla mam lighter?
Ej, ja nie chcę tak szczerze też nagrywać do końca filmu, długiego filmu, o, daj mi zlutować. Bo jak nagramy długi film, to ja mam mało pamięci w laptopie, więc no, będzie też problem.
No.
<clears throat> Ty bierzesz klucze, a ja, a ja po prostu czekam i no gramy. O, korytarz nowy.
To ja spotkałem się już kilka razy, tylko że to było tutaj.
No.
Cześć, słyszysz? To pukanie?
No, to będzie jakiś straszak.
To może być...
Straszak.
Ale nie, to coś zwiastuje.
No, nie idź.
To jest po prostu straszak.
Strażak w wentach.
Jaki strażak? Straszak.
<laughs> Wiem.
To ma po prostu straszyć ludzi.
Ej, oglądałem ten nowy filmik taki jeden na YouTubie, gdyby yy, potwory z tego, yy, z Doorsów miały yy, Discorda.
Chodź na górę, a ciul.
Chodź.
Bo tak mogliśmy coś zlutować.
No, będzie ten psykacz.
Ten, chyba się nazywa Screech.
Screech, yy, rush.
Dobrze, że to była szafa, bo ja myślałem, że nie ma szafy. On chyba na górę poszedł, więc jakby tutaj stał w rogu, to pewnie mnie nie wziął, wydaje mi się.
Poszedł.
Znowu jakiś straszak.
Chodź prosto, prosto. Będzie psykacz. Dobra. Rozglądaj się, bo on może czasami za tobą podążać. Dobra, nie ma psykacza.
Mnie, mnie to, mnie tak gówno ogryzło raz.
Też nie kilka. Kurwa. Prosto idź. Czyli zapalę sobie lightera.
Masz lockpicka, bo jak... Siema, byku. No i dupa. Się patrz wokół siebie cały czas.
Jezu, kurwa, nie mnie. Psykacz.
No, słyszałem u ciebie, słyszałem u ciebie teraz.
Patrzcie, patrzcie.
No to gówno teraz musiał przyjść. O, czekaj, drzwi są otwarte? Nie. Ja jestem dość słaby w tą grę, więc ja będę przy...
Psykacz. Lamus.
<coughs> Ja, ja stoję w tym miejscu, bo na razie czekam, nie wiem, ja...
Yy,
Wystraszyłem się teraz, to był pier... On mi po prostu tutaj nie psi... Nie, on, on nie psyknął, po prostu jebnął mnie od razu. I się wystraszyłem, bo ja miałem się odwrócić na ciebie, swój kierunek i zjumpscarował mnie i się wystraszyłem, tak mnie potrząsło mocno.
Spoko. Czasami psykacz jest tak wkurwiający, że nie da się go uniknąć.
No, prawda. I on zabiera chyba sześćdziesiąt H P, jak cię uda, jak cię ugryzie.
Yy, psykacza mam.
Aha.
Lamus.
Chyba jak stoisz w miejscu, to on cię nie, to on cię nie lubi.
Jak stoi w miejscu, to on się nie...
O, siema! O, on się zrespał nade mną. Jak się popatrzyłem na górze, to widziałem, jak się patrz, patrzyłem się na górę i właśnie zauważyłem, jak się, jak się, jak się Screech pojawia, jak się zrespawnił.
To jest legendarny moment, człowieku. Z... O, mam cię, Franco, jedna.
A nie wiem, gdzie są te klucze głupie.
Czekaj, ja sobie muszę zapalić lightera, żeby unikać e, jego ataku.
Myślałem, że to on, to lampa. Ja tutaj, o, ja tutaj stoję, bo mogę. O, siema, byku. Znowu mi jumpscare'owana, ale nie wiedziałem, bo chciałem się tak popatrzeć dookoła. Ja na razie y, nie marnuję życia, bo wiem, że wyjdzie Doors dwa i nie chcę marnować nic. No co tam ty gówno cały czas na mnie wyskakuje?
Kaj, musisz mi pomóc znaleźć te te. O, siema.
Siema. Ja nie...
Dlaczego musisz krzyczeć, ty gnojku?
Się wystraszył, on się też boi nas.
Mam klucz! Mam klucz!
Dobrze.
Chodź.
Widzę, widziałem, że miałeś niebieskie światło.
Mam klucz, let's go. Jezu, dobrze. Ej, ja, ja nic nie straciłem, ja nic nie straciłem, bo jestem pro unikania psykacza.
Ja pierdolę. Jolo kolo pro.
Tylko dokładnie. Inaczej bagieta. Yy, ten.
Dla jakiej policji?
Ej, sadgę. Naprawdę sadgę, że nie masz tego. Yy, czekaj. Idzie.
Dobrze, że mi powiedziałeś, bo ja tak szczerze nie wiedziałem, jak się światła robią. Ja po prostu, ja nawet nie widziałem, jak światła migają, tak szczerze. Powiem tak szczerze. Czyli jakbyś mi nie powiedział i jakbyś...
Serio.
Zajebiście. Fajnie, zgubiłem się.
O, się.
A ja wyszedłem na górę, fajnie. Ja idę na górę, bo czuję się bezpiecznie. Stoję na schodach. Po prostu muszę...
Spoko, ja sobie będę walczył z psykaczem.
Ja nie będę szukać, bo ja po prostu nie umiem grać w tą grę. Pierwszy raz gram w tą grę. Chociaż że nie pierwszy raz, bo grałem raz w tą grę, ale...
O, siema.
<clears throat> Siema.
Jak tam ci życie mija, psykacza masz?
Usłyszałem... Ej, odwróć się, bo słyszałem u ciebie z tego, tego buca.
E, nie, już go z, e, ten, e, minąłem.
Albo bo słyszałem u ciebie, jak przeszłeś obok mnie, takie pst było.
Ja po prostu mam taką taktykę na niego, że po prostu chodzę. To kurna.
O, siema, byku.
Jezu, ja nie wiem, gdzie jest to ta e, linia, naprawdę, stary.
<clears throat> Myślałem, że to był rush, a to było jakieś odsunięcie szafki. Siema.
No kurna! Teraz nie zdążyłem. Cholera.
Zrobił cię w ciula Screech, czy co?
Tak, Screech mnie w ciule zrobił. Kurna, jakbyś mi pomógł, to by było miło.
Gdybym ja widział coś, to, to by też by było miło. Gdybym widział jakieś gówno, to by było też miło.
O, siema. Nie ma tu.
Ja mogę teraz zostać jumpscarowane w każdej chwili. Nie wiem, są jakieś drzwi, ale to... Mam dźwignię!
Let's go!
Chodź, bracie.
Idę.
Bo mnie jeszcze Screech pije.
Yy, kurna! Nie zdążyłem.
Co nie zdążysz, ja cię użarł w dupę.
Jest pla, pla, plaster, plaster, bo zaraz...
Chodź na górę, stój, nie idź do tych drzwi. Chodź na górę, zlutujemy.
Yy, ja, ja po, potrzebuję plaster naprawdę. Kurwa. Kaj.
A, fajnie.
Ja potrzebuję naprawdę plaster, bo zaraz mogę zdechnąć. Nawet nie zdążyję tych yy, pięćdziesiątych najprawdopodobniej, bo zdechnę. Bo jestem na jeden atak od Screecha.
Wiem, jak cię weźmie, to, to cię weźmie za dupę.
Kaput.
Pociągnie i cię zabije.
Kaput.
Dzięki za pieniądze tak w ogóle. Ej, chodź na... Ty, ty prawo lutujesz, ja lewo. Ty prawo Marcina, ja lewo Marcina.
Spoko. Co jest?
Co?
Pusty pokój.
Timothy ci wyskoczył? Timothy?
Kolejny. What?
Okej, ja widzę kolejne pokoje.
Ej, Kaj, widzisz y, tamte drzwi na prawo takie jedne?
Czekaj, ja lutuję, ja lutuję szafki.
Nie będziesz miał tam klucza, bo klucz ja mam.
Ale daj mi zlutować, daj mi to, to miejsce zlutować.
Najprawdopodobniej będę.
A, fajny, pusty pokój.
No.
Mhm. Ciekawe, gdzie, to, gdzie są w ogóle te drzwi na, do wyjścia, chłopie? Gdzie ty jesteś?
Kurde. Yy, tutaj.
Aha, ja, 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 ja tam byłem w tamtej części i ja teraz sobie się skapłem, że tu jesteś.
Czy ja wracam na tyły? Ty tu zostań.
Ja nie wiem. <clears throat> Idę, idę z tobą, wolę, wolę być z kimś.
Ja wra- tam wracam. Zamknij się. Ty chuj. Zamknij się. Nie, jak usłyszysz pukanie, albo zaraz będzie w następnych drzwiach rush, albo ambush, albo run.
Nie będzie...
Kur...
W sumie może być run, bo
Człowieku! Serio minąłeś klucz.
na łóżku, na łóżku był?
No. Też musimy się wrócić.
<clears throat> Tylko chodźmy z taką... Stój, stań na chwilę. Musimy z taką samą prędkością iść, żeby jak był rush, to żeby nie było po nas.
Let's go. Trzy, cztery, go.
<clears throat>
Wenty!
Nie bądź sus, ale ja będę sus.
Among Us.
Uciekam wentami, goni mnie Huggy Wuggy.
Nie ma.
Musiałem.
Czej? Y, ty się chowaj do szafy.
Nie ma go. Ty, co? Ty, co do dupy jeża? Jakiś fałszywy alarm. Albo stój, stój, stój. Albo może być halt. Bo wiem o halcie coś. Może być halt.
A co to Halef? Bo jeszcze go nie spotkałem.
A, a, tak, słuchaj, słuchaj mnie.
Lighter!
To jest taki duch, co i masz taki długi, słuchaj mnie, nie, nie idź w miejscu.
Aleluja. No.
Masz taki korytarz długi i musisz iść prosto. Jak wyskoczy ci turn around, taki, taki dostaniesz efekt glitcha, to musisz się odwrócić. Tak musisz iść, do, dopóki nie wyjdziesz z pokoju. Nie wiem, czy on będzie, ale słyszałam tak na internecie, że jak światła migają, to musisz się, to wiesz, będzie, będzie rozdupcenie. Mówiłem, mówiłem! Goni, uciekaj!
Dead. Nie ma, nie?
Ty głupolu.
<laughs> Przepraszam cię, Kaj, zdechłem.
Daj mi chociaż go robić, daj mi chociaż dostać achievementa.
Miałem naprawdę. Spoko.
Ja wiem, jak to się robi, znam na internecie. To jest takie trochę gówno wnerwiające, ale fajna, fajna, fajna postać. Mówiłem, on czterdzieści H P zabiera, on nie tam tylko czterdzieści H P zabiera.
Spoko, ja ten... Y, ja już nie mogę się odrodzić niestety.
O siema, byku! Ale słodki on jest. Okej, mam, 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 mam achievementa, jej.
Jej, zrobiłeś to.
Ej, ty, ej, muszę się cofnąć, jak ty, ty oglądasz mnie w menu, czy nie?
Nie, ja cię oglądam po prostu.
Daj mi, daj mi umrzeć jak... Nie, ja po prostu się, ja po prostu wyjdę. Chodź na nowy, z powrotem na serwer.
Co?
Albo, albo kończymy film. Kończymy film, czy nie? Bo jest dość długi.
Kończymy, kończymy.
No, nagramy kolejną część kiedyś. Żegnam was, e, Bagieta was żegna, nasz policjant.
No, okej. Dobranoc.
E, auf Wiedersehen.
Dobranoc. Auf Wiedersehen.
It's back! I told you! It's returned.
Hello, your computer has virus.